Siema, to ja, Radzio Messi. Jest bardzo późno, ale znalazłem w sklepie Bravo Sport i je sobie teraz otworzymy. To jest nowy numer z naklejkami. Nie wiem, czy widać, ale zobaczymy. Są trzy naklejeczki. Wow. Gleba. Brawo jest. Czekaj, zobaczymy, czy są te XXL plakaty. O, są, super. Zaraz zobaczymy. Otworzymy sobie naklejeczki. Ostatnią otworzy moja siostra. Tak chcę jej się nagrywać. <laughs> Chcę jej otwierać saszetki. To jej pozwoliłem. I siostra to siostra, nie? Ja mam tak, Kwiatkowski, Drygas, Pietrakowski. Jest! W końcu z Jagi, Łukach i Kuś. Druga saszeteczka. O nie, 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 herb. Jest, znowu ze Śląska. No nie! Powtórka herbu ze Śląska. O. Ma się to szczęście. Powtórka herbu ze Śląska. Patryk Małecki. Michał Janota. Sebino Plaku. I Budziński. Dobra. I ostatnią saszetkę otworzy moja siostra. Już. Niżej, niżej. Dobra, ja pokażę. Są te. O, jest coś specjalnego. I znowu z Jagi. O, fajnie. Pazdan, Kowalski, Markowicz, Awu i Bertrando Vasconcelos. Saszetki takie sobie, ale to nic. Dobra, teraz sobie omówimy. Z kart specjalnych trafiliśmy powtórkę WKS-u Śląsk i Vasconcelosa. Dobra, teraz sobie omówimy gazetę, bo jeszcze patrzyłem, nikt na YouTube nie dodał. Dobra.
Dwie twarze mistrza. No, 15 naklejek. Wow. Leo Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar, Balotelli nawet, Aubameyang. Jaszka jest bardzo szybki. Złota piłka Ronaldo. Kochają go i nienawidzą. <laughs> Niebieskie armie. Bestia atakuje. Costa. Marzenie o mistrzostwach. Plakaty Rooney, Kamil Stoch, Ronaldo, Messi, Frankenstein, Manchester City, XXL Lewandowski. I o, patrzcie. Czekajcie, może go wyrwę. Albo zaraz. O, <laughs> super. No i półeczki. Dobra, to poczekajcie chwilę. Dobra, już wyrwałem. O ja. Patrz tu, Neymar XXL. O ja. Lewy. Lew XXL. Super. Gdzie jest to brawo? Teraz mecz się zaczyna. Polska-Chorwacja, piłka ręczna. Połóweczki są. Memy. Recenzja. Świetnie zastąpił kontuzjowanego Messiego. Sanchez. No, fajne, fajne. Krzyżówka. Medale dla Polaków. I taki coś, taki coś, taki coś, taki coś. Ale ten XXL to super. <laughs> Dobra, to było na tyle. I czekamy na Mistrzostwa Świata karty. <laughs> Dobra, cześć.